Dzień szesnasty. Udało mi się znaleźć masę fajnych rzeczy! Co za noc! Zaatakowano nas. Paweł wygląda, jakby nie spał całą noc. Pewnie coś go gryzie. Tak, Bruno znalazł sporo, ale też sporo nam skradziono zioła, cukier. Chyba cała woda. Liczna uzbrojona grupa nie wyrządziła dużych strat. Cóż, uciekli z wieloma cennymi rzeczami. Na szczęście nikt z nas nie jest ranny. Paweł krwawi. Wygląda na to, że z tego nie wyjdzie. Sweta i Bruno mają głębokie rany. Nie, Bruno ma paskudne. Sweta tylko głęboką. Przybity, przybita, przybity. Śmiertelnie ranny. Pawle. Ach, jesteś tylko głodny. <laughs> Wybacz, ale w takim razie idziesz tylko do łóżka. Muszę się na chwilę położyć. Nie, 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 nie. Sweto, jesteś potrzebna. Jesteś zmęczona. Bardzo zmęczona. Dobra, to jednak się połóż. Bruno tylko głodny. Co z tymi filtrami? Nie ma filtrów, okej. Tutaj łapie się żarcie. Bruno, Bruno, Bruno. Ciężko ranny. Ech, zmęczony też. Tak, przede wszystkim... Mm, przede wszystkim? Moment, nasze rzeczy. Mamy jedynie nawóz. Mnóstwo drobiazgów, drewna, o to zadbaliśmy. Trochę części. No i nie ma jedzenia, więc po co my mamy jeszcze robić te filtry? Nie no, w sumie filtry tak czy siak się przydadzą. Będą te szczury. O, co to zmieni? Będą szczury, będzie jak zrobić żarcie. Jutro. Akurat... Hmm. Przez to, że nie ma z nami już Marka, jest nam trochę łatwiej. Chociaż gdyby nie był ranny, to by było o wiele łatwiej z nim.
No cóż, takie życie. Jak się jest mocno rannym czy chorym. Aha, znowu te dzieci. Dobra, otworzymy, ale niestety chyba musimy znowu. Tak, znowu musimy odmówić. Przykro nam. Mama każdego dnia jest coraz słabsza. Musi szybko dostać lek. Podziel się z nami lekarstwem. Prosimy. Potrzebujemy dwóch leków. Niestety nie mamy. Rozumiem. Pójdę gdzie indziej. Dobra. Do warsztatu raz. Tracę za dużo krwi. Potrzebuję pomocy. Że też nie możemy pójść do tego szpitala. Hmm. Bieda straszna. No cóż. Może jakoś przeżyjemy. Więc tak. Łom jak najbardziej, to się przyda do włamania do tamtego domu. Ale upgrade? Drewna nie ma. Eee. Więc trzydzieści, piętnaście i pięć jeszcze tych części. Okej, przy następnym szabrze będzie trzeba pamiętać. trzydzieści, piętnaście i ile mamy obecnie. A tymczasem zrobię łom. Co to niby zmieni? To, że będziemy mogli się dostać do paru miejsc. Jeszcze piła by się przydała do tych drutów. Zmęczony Bruno. Śmiertelnie ranny, chory. Nie mogę się poddać. Łopata się przyda do przerzucania gruzu. Czasami się przydaje, ale już na razie obecnie nie. Dobra, zobaczmy to. Upgrade tyle samo kosztuje co tam. Dokładnie, plus jeszcze pięć części elektrycznych. Hmm. Czas na zielarnię? czternaście, sześć. Przygotować można ziołowe lekarstwa, opatrunki i kiepskiej jakości skręcone. A, aparat bimbrowniczy. Nadszedł na ciebie czas. Oj tak. Czyli czternaście drobiazgów, sześć kloców drewna i pięć zwykłych części. Bimberek będziemy tutaj. O!
Proszę bardzo. Będzie pędzonko. Jest to druga trzydzieści. Tracę za dużo krwi. Mam dość. Dłużej tego nie wytrzymam. Spokojnie, dasz radę. Jeszcze go wyślę do spania, jeśli nie będzie nic ciekawego do roboty. O, tutaj woda będzie. O, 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 o. Bimber. Trzy razy cukier, trzy razy woda i raz opał. Gdy się napijesz, wszystko wydaje się prostsze. Dobry przedmiot na handel. No i pięknie, tylko od tego cukru nam strasznie porozkradali. Zobacz, jak tutaj jest. Co możemy jeszcze? Zielarni na razie się nie da. Ogródka ziołowego też. Ale i tak nie mamy ziół, więc aż tak nie jest nam potrzebna zielarnia. Filtry? Te... One będą potrzebne, ale nie wiem, czy od razu. Być może te drobiazgi się przydadzą jeszcze. Więc na razie nic nie robię. Idź spać. Ja już dłużej nie dam rady. Bruno, Bruno! Pewnego dnia odebrałem telefon od przyjaciółki. Płacząc bełkotała coś nieskładnie o tłumie, jaki zebrał się pod jej domem. Mówiła, że wszystko spalą i że musi uciekać z kraju. Uspokajałem ją, jak tylko mogłem. Na szczęście tłum wkrótce się rozszedł. W ciągu następnych kilku tygodni starałem się uciszyć jej lęk. Szło mi to tak dobrze, że postanowiła zostać. Dzień piętnasty. Skoro Marko odszedł, czy możemy podzielić się jego zapasami? Dzień szesnasty. Dzieci, które pytały nas o leki, miały pecha. Nasze zapasy się wyczerpały. Nastała noc. Ech, śmiertelnie ranny. Tak, śpi w łóżku. Cweto. Cóż, będziesz czuwać. Bruno za to znowu pójdzie po zapasy. Jest zmęczony, ale nie powinno być mu nic potrzebne. Ani szybkość biegania, ani nic w tym stylu, ponieważ znowu idę do tej rudery. To... Dobra.
Więc biorę łom i tyle. Zostawiam broń do obrony. Więc tak, potrzebne nam części razy raz. Tutaj drobiazgi jeszcze razy dwadzieścia. Słabo trochę. Dużo. Pięć slotów. No dobra. Drewno razy osiem. Okej. No i dopchać cukrem. Przynajmniej razy dwa. Dobra, lecimy. Obrona, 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 obrona. Spokojnie. Uch, bardzo źle z nim. Na szczęście tutaj mamy wszystko. O, nawet części elektryczne. Do tamtego upgrade'u. Dobra. Trzeba wypełnić najpierw te drobiazgi. O. Już full ile potrzeba. Tu razy niby raz, to wezmę dwa. Uhu. Drewna miało być Sze... za dużo. Ha, zostawić tutaj. To jest jakaś myśl. Łom zostawię. Przyjdę tutaj jeszcze raz. Te. Dobra. Biorę drewno. No i tyle. <laughs> A moment? Czy ja tym łomem mogę coś otworzyć tutaj? Te drzwi? Ej, uno momento. W takim razie to szybko to zrobię. I tutaj, tak, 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 tak. Mam nadzieję, że sytuacja się nie zmieniła w środku. Zajrzyj. Tu nie ma niczego. To chodź tu na górę. Tutaj też powoli, powoli zajrzymy tylko. No. Można wchodzić. Więc tu są kraty. Czy tutaj było coś zamknięte? Hmm, chyba nie. Gdybym miał piłę, mógłbym się tędy przedostać. No cóż, nie tym razem. A tutaj co było? Coś, co przy okazji zostawiłem. Tak, drewno. Kij.
O, o, tutaj mogę wejść. Tak. Cześć. Nie bij. Dobry wieczór. <laughs> Dobra, części i cukier. Ja jestem bardzo głodny. Czy możesz mi pomóc? No niestety. Jeśli czegoś nie zjem, nie wiem, jak długo wytrzymam. Nie da rady. No cóż, odejdziemy tym razem ku nauce, żeby on sobie poszedł. <laughs> To ja teraz schodzę. <laughs> No i otworzymy to. Co się w szafie kryje? O to jest pytanie. To upokarzające. Jestem zmuszony prosić o pomoc. Może następnym razem przyniesiesz jakieś jedzenie? O, o, alkohol. Chcesz alkohol? No niestety, trochę rzeczy, ale ja i tak muszę przecież zabrać tamto. Niestety to w niczym nam nie pomaga. Możemy wziąć ile tylko się da i przenieść. To raczej tych bardziej wartościowych rzeczy. No i dopychamy. Przejdę sobie. Albo tędy nawet. Nie sądziłem, że jesteś tak bezduszny. Nie będę się więcej narzucać. Ale ja nie mam jedzenia, po prostu. O, o wiele lepiej. Tylko problem w tym, że ja zniszczyłem mu kryjówkę. Barykady. Cóż. Dobra. To wszystko teraz tutaj zostawiam. No i bierzemy znowu pięć slotów. Jeszcze te części. I drewno. No i tyle. Bezduszni, ledwo żywi. Chodzimy. Bruno wrócił.